Cześć, nazywam się Tomek Byra i nagrywam tą czołówkę już po raz drugi. Jest to pierwszy <laughs> film, jaki w życiu nagrałem i zmontowałem. Od dzisiaj do nie wiem kiedy będę z Bartoszem Szczęsnym na jego kanale YouTube'owym współprowadził dział Suchar Codzienny. Wybaczcie wszystkie błędy, wybaczcie wszystkie zająknięcia i potknięcia. Będę się poprawiał. Pierwsze ćwiczenie, które będziemy trenować podczas dzisiejszego treningu bezstrzałowego, wymyślił znany, lubiany, utytułowany Ben Steger. Ćwiczenie jest bardzo proste, polega na jak najszybszym oddaniu strzału po usłyszeniu sygnału timera. Dlaczego tak? Gdy trenujemy bezstrzałowo strzelanie, czy pracę na spuście, bo na tym dzisiaj się skupiamy, i wykonujemy to bez żadnej presji, jest to niemiarodajne w porównaniu do tego, jaka sytuacja spotyka nas na zawodach. Na zawodach te strzały staramy się oddawać, czy świadomie, czy podświadomie, ale jednak jak najszybciej. A gdy trenujemy pracę na spuście w kontrolowanych, spokojnych warunkach treningu bezstrzałowego, gdy nie dokładamy sobie elementu tej presji, w pewien sposób zaburzamy nasz obraz, czy naszą wiedzę na temat tego, jak jesteśmy w stanie pracować na spuście, gdy musimy robić to szybko. Dlatego przygotowujemy timer z funkcją startu random, dobywamy broń, przygotowujemy ją do strzału, wykonujemy pełne złożenie, odpalamy timer i gdy tylko wybrzmi pierwszy dźwięk timera, najszybciej jak tylko jesteśmy w stanie, wyciskamy język spustowy tak, by pistolet nam nie drgnął. Jeszcze raz. Celem, jaki dzisiaj przed sobą stawiamy, jest wyciskanie spustu w sposób prawidłowy, zanim zakończy się wybrzmiewanie sygnału timera. Już od pierwszych przebiegów zauważycie wszystkie błędy, jakie popełniacie podczas pracy na spuście. Czy będzie to nurkowanie, czy będzie to zerwanie, cokolwiek źle robicie na spuście, przy tym ćwiczeniu ujawni się to błyskawicznie. Autorem drugiego ćwiczenia, które dzisiaj wykonamy, jest Matt Barkett, znany amerykański strzelec dynamiczny. Jest to ćwiczenie, które ma przyspieszyć i udoskonalić nasze wymiany magazynka w tym sensie, że będą one bardziej pewne, że rzadziej będziemy popełniać błąd podczas wymiany magazynka. Na czym ono polega? Podpięty magazynek, wykonujemy skład, I gdy wybrzmi sygnał timera z ustawioną funkcją par na 1 sekundę, jak najszybciej dokonujemy zrzutu magazynka i przyłożenia magazynka do broni, ale zatrzymujemy się na granicy magwella. Nie wbijamy magazynka do broni. Dlaczego tak? Dlatego, że w tym ćwiczeniu nie ćwiczymy wymiany magazynka całościowo, ćwiczymy dwie rzeczy. Staramy się ćwiczyć jak najbardziej pojedyncze czynności po to, by być w nich jak najsprawniejszym. Po pierwsze, ćwiczymy sam ruch broni do nas oraz dobycie magazynka drugą ręką oraz to, że mamy zatrzymać się w momencie, gdy magazynek znajduje się tutaj, powoduje, że jesteśmy zmuszeni do tego, by patrzeć na magwell. Patrzenie na magwell jest bardzo ważne dla prawidłowej i pewnej wymiany magazynka i to ćwiczenie będzie szczególnie przydatne dla osób, które swoją przygodę ze strzelaniem zaczynały w strzelaniach taktycznych, obronnych, gdzie bardzo często mówi się o tym, że podczas wymiany magazynka nie należy patrzeć na broń, tylko na cel. Bo jak wiadomo, kartonowe tarcze bardzo często oddają ogniem i strzelają do osób, które trenują. Więc dla tych osób szczególnie będzie to lekcja, która pozwoli zaprogramować im w mózgu, że za każdym razem, gdy wymieniam magazynek, to patrzę na magwell po to, żeby ta wymiana była pewna i płynna. Jak to wygląda w praktyce? Tyle na dzisiaj. Jutro ćwiczenie wrzuci Bartek. Dziękuję za uwagę. Gdy macie jakieś pytania, oczywiście zadawajcie je w komentarzach pod filmem. Do zobaczenia za 2 dni. Bądźcie zdrowi, wy i wasze rodziny.